Hej, cześć na kanale Pol Surprise. Właśnie dziś Wam pokażę bardzo prosty sposób i bardzo znany, jak kupić i zjeść płatki. Okej, to widzimy się za chwilę. Okej, i tutaj jesteśmy teraz przy sklepie i powolutku chodzimy po schodkach. Hi! Hello! Bezszelestnie wchodzimy i musimy się rozglądnąć. O, płatki, idealnie. A teraz chodźmy do kasy. Hi.
Czekaj, jeszcze może coś wezmę. Okej?
Okej, bye. Powolutku wychodzimy po schodkach. Bye. Okej. I znowu się za chwilę widzimy, gdy, kiedy będę miała mleko. Okej. Okej, a teraz musimy się zapytać o łyżkę i, i miskę. Sorry, can I please bowl and spoon? Yes, please. Okej. Już poprosiliśmy tutaj, tam gdzie y, możecie zamawiać różne rzeczy y, przez tablet. A tutaj mamy też menu w pokoju. Ogólnie. Oh, thank you. Okej, a teraz się widzimy, gdy będę miała mleko. Okej, a teraz potrzebne produkty. Ym, małe mleko w kartoniku. Ym, możecie też w dużym kartonie, jeśli nie macie. Ja w tym przypadku, przypadku jestem na wakacjach, więc użyłam małego. Wlewam mleko. Chyba już całe wleję.
No ma.
Może to dziwnie wygląda, ale jest mleko, jest. Okej. Teraz są potrzebne płatki, oczywiście jakie chcecie. Oczywiście to nie muszą być czekoladowe, tylko jakie chcecie. Mm, pycha.
Numerem dziewięć.
No oczywiście teraz jemy.
Another one.
Mm. Przepyszna. A teraz oczywiście pozdrowienia. Pozdrawiam Marta Apanasewicz, Dominikę Apanasewicz i Marcelinę Latko. Okej, to pa!